Cześć, ja jestem Ela i poprowadzę dzisiaj ćwiczenia z tworzenia, podczas których przyjrzymy się trochę, w jaki sposób artyści działają, jakie mają strategie, jak to działa, po co, dlaczego. A potem zainspirowani nimi sami się wcielimy trochę w rolę artystów i potworzymy różne prace w naszym domu. Dzisiaj chciałam się skupić na tym, żeby opowiedzieć Wam, jak to się stało, że przedmioty takiego codziennego użytku, które mamy w swoich domach, które ze spokojem kupimy w sklepie, nie wiem, znajdziemy u sąsiadki, w garażu albo u babci w kredensie. Jak to się stało, że te wszystkie przedmioty zostały wykorzystywane przez artystów i często po jakichś małych interwencjach, małych zmianach stawały się dziełem sztuki. Na sam początek powiem Wam, czego nam trzeba. Na pewno przestrzeni, czyli po prostu poszukajcie jakiegoś miejsca w domu, gdzie swobodnie, wygodnie Wam się pracuje, gdzie nikt Wam nie będzie przeszkadzał. Może to być stół, tak jak u mnie, może to być podłoga, tam gdzie będzie wygodnie, tam będzie dobrze. Oprócz przestrzeni potrzebujemy kilku rzeczy. Co to będzie? To będzie coś do... Ups. <laughs> Coś do pisania, coś do rysowania. Mogą to być pisaki, mogą to być kredki, tutaj pełna dowolność. Fajnie, gdyby chociaż jedno z tych narzędzi było trochę grubsze, tak żeby to, co narysujemy, czy to, co napiszemy, było widoczne po prostu i czytelne z daleka. Później mamy nożyczki, sznurek lub taśmę. To, co macie, będzie w porządku. Następnie ostatnia rzecz to kartki. Kartki A4 ja mam akurat, mogą być też mniejsze, nie ma problemu. Ja mam tutaj też białe, mogą być kolorowe. Jedynie fajnie, gdyby jakaś taka jedna kartka, gdzieś tą tutaj mam, była trochę grubsza. To znaczy jakiś właśnie blok techniczny albo po prostu grubszy rysunkowy. To tyle na razie z takich potrzebnych rzeczy. Jak będziecie potrzebować czegoś jeszcze, a całkiem możliwe, że coś tam się jeszcze pojawi, po prostu przystopujcie nagranie, popędźcie i ze spokojem wróćcie do mnie do dalszego działania. Ja w ogóle teraz zacznę od tego, że trochę Wam opowiem o właśnie artystach, pokażę Wam różne prace z tymi przedmiotami, tak żeby Was zainspirować. Dlatego siądźcie sobie wygodnie, weźcie jakieś poduszki, może coś do picia, nawet może jakąś małą przekąskę, a dosłownie po kilku minutach zaczniemy działać w terenie, czyli u Was w mieszkaniach. Także co? Startujemy.
No dobrze, słuchajcie, przedmioty występowały na obrazach, występowały w rzeźbach jako różne atrybuty w historii sztuki i zobaczymy, jakie tutaj pełniły między innymi funkcje. Widzimy dwa portrety dwóch kobiet. Ta na dole ma pędzle, jest ubrana w fartuch, ma również paletę, co wskazuje na to, że jest malarką. I rzeczywiście nią jest, bo to jest autoportret, czyli to jest jakby obraz namalowany właśnie przez tą osobę. U góry widzimy kobietę, która nosi pomarańcze, ma koszyk, również dzierga coś. Jak również widzimy jej strój, jej fryzurę, czyli jej warkocz zapleciony. I zobaczcie, jak cała taka opowieść, czyli jakby obecność tych przedmiotów daje nam możliwość odgadnięcia, kim ona jest, czym się zajmuje, jaką ma ze sobą historię. Oprócz tego przedmioty były też często głównym tematem obrazów, to znaczy występowały w martwych naturach, czyli właśnie w takich kompozycjach różnych przedmiotów i to właśnie one tutaj pełniły główną rolę. No dobrze, ale te przedmioty były, ale słuchajcie, nie mogliśmy ich dotknąć, nie mogliśmy ich zobaczyć na żywo. I jak to się stało, że trafiły one bezpośrednio do galerii? Wszystko za sprawą jednego artysty, Marcela Duchampa, który ponad 100 lat temu zaprezentował właśnie jedną pracę, która znajduje się po lewej i jest to koło roweru. Jest to również tytuł samej pracy. Jak widzicie, samo koło roweru trochę straciło swoją funkcję, to znaczy no, nie możemy już jeździć na tym rowerze, bo go nie ma. Jest pojedyncze koło, które jest po prostu zainstalowane w taki stołek, takie podwyższenie. I tutaj artysta też dał możliwość odbiorcom dotknięcia samego obiektu i można było wprawić w ruch to koło. Po prawej stronie również praca tego samego artysty. No jest to łopata, jednak tutaj tytuł pracy jest nieprzewidywalne złamanie ręki. <laughs> I tutaj artysta pokazuje nam trochę inną funkcję tego przedmiotu. Zaczynamy się zastanawiać, jak to, ale kto złamie rękę? Ja złamię rękę używając łopaty, czy ja komuś innemu złamię poprzez tą łopatę rękę? I zobaczcie, że w taki zabawny sposób pokazuje on, że mimo tego, że ta łopata została stworzona zupełnie do czegoś innego, to również pełni taką nieprzewidywalną funkcję.
I słuchajcie, po tym momencie, w sensie jak Marcel Duchamp trochę dał możliwość innym artystom korzystania właśnie i przetarł drogę po to, żeby korzystać właśnie z przedmiotów, żeby powiedzieć coś i tworzyć swoje prace. I rzeczywiście artyści później wielokrotnie korzystali z tego medium, czyli z przedmiotów i do dnia dzisiejszego z tego korzystają. Przedmioty łączone w różny, dziwny sposób były również sposobem na pokazanie innego świata przez surrealistów. Mamy tutaj na przykład telefon, gdzie za słuchawkę pełni funkcję Homer, a tutaj jest papuga, piłka czy kapelusz i mapa, które tworzą taki jakiś dziwny postument. Artyści surrealistyczni właśnie chcieli trochę pokazać nam taki świat magiczny, senny i trochę nas wytrącają z takiego normalnego funkcjonowania, pojmowania rzeczywistości i przedmiotów. Kolejną pracą są właściwie dwie prace Jadwigi Sawickiej. To jest taki właśnie cały cykl prac. Artystka jest zafascynowana, właściwie bardzo często pokazuje właśnie ubrania. Tutaj są fotografie, gdzie ubrania są nawieszone na wieszakach, następnie na gwoździach, gdzie mamy też również dopasowane tło. Zobaczcie, że na co dzień używamy ubrań. Przychodzimy do szafy i one również są na wieszakach, wybieramy je, jednak jakby nie zwracamy na nie aż tak uwagi, nie są aż tak wyeksponowane jak tutaj. Po prostu wybieramy ubrania po to, żeby były wygodne, ciepłe albo żebyśmy ładnie wyglądali. A tutaj obserwujemy same ubrania i od razu zaczynamy się zastanawiać, kto je nosił, dlaczego je nosił, co one reprezentują, czy ubrania również też chowają trochę ludzi, co one sprawiają, że trochę inaczej też postrzegamy danego człowieka. I w ten sposób artystka trochę zmienia nam spojrzenie na to, co nas otacza. Następną pracą jest Łódź Włodzimierza Pawlaka. I słuchajcie, co tutaj mamy? Mamy puszkę na takim podejście znowu pomalowanym na biało. I słuchajcie, czemu to jest łódź? Łódź jest no, związana z wodą, a w tej puszce przeważnie spotykamy, otwieramy tam ryby, szprotki, makrele.
I słuchajcie, została ona już otwarta. I czemu jest łodzią? Rzeczywiście jest tak, że te ryby zawsze są wzięte, złowione z jakiegoś akwenu wodnego. Następnie są zamknięte w tej puszce i one podróżują do nas na nasz stół, a wcześniej do sklepu. I tutaj artysta troszkę też no właśnie daje nam do myślenia, jaką drogę przebył ten przedmiot oraz jaką tak naprawdę może spełniać funkcję. Kolejne dwie prace są również z klimatów kulinarnych. Znaczy są to prace dwóch różnych artystów. Po lewej stronie mamy rzeźbę Cezara, który bardzo często na przykład zgniata karoserię samochodów po to, żeby stworzyć jakąś rzeźbę. Tutaj akurat pozgniatał sztućce. I zobaczcie, że te sztućce razem tworzą właśnie taki kubik, taką formę rzeźbiarską. Tylko te sztućce zaczęły trochę przypominać trochę inne przedmioty. To znaczy, że na przykład te widelce dla mnie przypominają takie ręce powyciągane w różne strony albo obejmujące inne fragmenty, a łebki łyżek stały się trochę takimi głowami pochowanymi pomiędzy. Po prawej stronie mamy pracę Daniela Spoerri, który tworzy, nakleja na płótna sztućce, naczynia, również resztki jedzenia. I zobaczcie, na dole mamy stół, który jakby jest czysty, który jakby jest jeszcze przed biesiadą, jest trochę taki przygotowany, możliwe, że też dla widzów, którzy będą mogli coś tam konsumować. A u góry mamy prace, które właściwie no, tworzą tutaj obrazy, są na płótnach. I to jest też nawiązanie do tych martwych natur, które Wam pokazywałam na pierwszym slajdzie, czyli do tej tradycji malarskiej, gdzie rzeczywiście pokazywało się, malowało się różne przedmioty, tak jak tutaj, czyli też i jedzenie, i sztućce, i jakieś elementy garderoby. Jednak tutaj jakby mamy możliwość zobaczenia tych elementów na żywo. Jak się przyjrzymy, to każdy stół właściwie tutaj tworzy jakąś historię. I te historie również tworzą się przy waszych stołach. Czyli zobaczcie, zaobserwujcie sobie, gdzie jest najwięcej talerzy, gdzie kto najwięcej zjadł, czemu ktoś tutaj coś zostawił do jedzenia, a tutaj jest gdzieś położony kapelusz. Z tego wszystkiego na bazie tych wszystkich elementów można odczytać i wyobrazić sobie, jakie historie tam powstały, to znaczy co się tam wydarzyło przy tym stole i kto przy nich jadł.
Dobrze, słuchajcie, to ja będę kończyć tę moją historię, a teraz przejdziemy do tego, że sami pobawimy się z różnymi przedmiotami. Słuchajcie, pierwszym takim zadaniem będzie poszukanie przedmiotów w Waszym domu. Poproszę Was o przeszukanie różnych pomieszczeń. Zobaczcie, zaglądnijcie do Waszego pokoju, do salonu, do kuchni, łazienki, do garażu, jakiekolwiek tam macie różne pomieszczenia. Poszukajcie 15 fajnych przedmiotów, które jakoś przyciągnęły Waszą uwagę. Niech one będą różnorodne. Poproszę Was, żeby też nie były wielkie bardzo. Niech one mniej więcej będą, no, znaczy nie większe niż ta poduszka, dobra? Po prostu chodzi o to, że będziemy bardziej tej takiej mniejszej, średniej skali tutaj sobie podziałać. A później oczywiście będziecie mogli też kontynuować po naszych działaniach sobie kiedyś na większych przedmiotach. Co jeszcze? Są jeszcze takie wskazania, że wśród tych 15 przedmiotów, żeby znalazł się tak, jeden przedmiot metalowy, jeden okrągły, jeden miękki i jeden płaski. Ale żeby razem, a reszta jakby dowolnie. Ja za chwilę jeszcze Wam tutaj pokażę taką planszę przypominającą, ile macie zebrać i jakie one mają być. No dobra, to ja też się zabieram na poszukiwania i widzimy się za chwilę. Słuchajcie, to są moje zdobycze. Pokażę Wam, <laughs> co zdobyłam w moim domu. A więc tak, coś metalowego. Po prostu widelec. Mam też słomkę czy temperówkę. W kuchni jest dużo metalowych przedmiotów. Potem coś miękkiego, również kuchennego, to jest gruszka, która jest dosyć dojrzała i no, jest podejrzanie miękka. Potem coś płaskiego, to jest taki spodek. I coś okrągłego, to na przykład taśma. I słuchajcie, proszę Was teraz, żebyście stworzyli pomnik radości z tych przedmiotów. Możecie, słuchajcie, je dowolnie dołączyć. Łączyć ze sobą, może być taśma, może być sznurek, może trzeba będzie jakiś klej, może trzeba będzie tylko po prostu poustawiać jakieś elementy. Zastanówcie się, po prostu rozejrzyjcie się i zastanówcie się, z czym Wam się kojarzy radość. Mi na przykład dużo radości sprawiają rośliny, więc na pewno wybiorę taką roślinę i zastanowię się, jak z niej zrobić taki pomnik.
Ma trochę takie bardzo opadłe liście, więc postaram się je unieść. Delikatnie oczywiście, żeby jej nie poniszczyć. Tak, tutaj. Tutaj by się też przydało unieść. Radość mi się właśnie kojarzy z takim uniesieniem do góry, a nie na dół, więc trochę tak staram się ją uradośnić. Dobra. Co by tutaj dodać? Radość, też owoce. Więc tutaj biorę jeszcze owoce. Może też świerku ptaka. Nie wiem, czy mi się tu zmieści razem z tym. Dobra. Coś. I trochę mi brakuje koloru, więc może takie serpentyny z centymetra. Trochę tutaj takie zawijające się, żeby nie poniszczyć za bardzo. To zrobimy tutaj takie. Słuchajcie, o, to jest mój pomnik radości. Tak się prezentuje. No dobrze. Słuchajcie, teraz drugą rzecz. Bym chciała, żeby był też powiedzmy, że pomnik, ale dla takiego przedmiotu, który nie jest wyjątkowy, w sensie, który może zapominamy, że jest wyjątkowy, który używamy na co dzień, ale nie zwracamy na niego uwagi, za bardzo w prezencie też się go nie dostaje. I akurat wybiorę sobie widelec. Mam taki przedmiot używany przy codziennych posiłkach. Mamy kilka widelców albo kilkanaście w domu i jakby ten nie czuje się jakoś tam unikatowo. Ale chodzi o to właśnie, żeby spojrzeć na niego trochę inaczej. I żeby stworzyć z niego trochę bohatera. Więc weźcie jakiś taki przedmiot i teraz stworzymy z niego bohatera. A do tego potrzebujemy tej takiej, tak jak mówiłam, takiej sztywniejszej kartki.
I będziemy dla tego widelca albo dla innego przedmiotu tworzyć taki postument, który będzie można go położyć. Można zwinąć tak kartkę i skleić. Można też wziąć jakiś karton, po prostu jakieś podwyższenie, na które będzie można zaprezentować to nasz piękny przedmiot. Ale oprócz podwyższenia potrzebujemy jeszcze czegoś. Potrzebujemy trochę pokazania innym, że ten przedmiot jest wyjątkowy. Dlatego weźcie taki ten kawałek papieru, weźcie też coś do pisania. I słuchajcie, ja już to zrobiłam. Tutaj takie rysunki. Ale poproszę Was, żebyście znaleźli inne zastosowania tego przedmiotu. Czyli widelcem można jeść, można zagarniać, ale co można jeszcze robić? I tak naprawdę można z każdym przedmiotem to zrobić, wymyślić takie inne zastosowania. Ja Wam podpowiem, jak to można zrobić. A więc tak. Pomyślcie sobie o różnych pomieszczeniach, różnych miejscach albo różnych sytuacjach i wtedy zastanówcie się, czy w takiej awaryjnej jakiejś sytuacji, czy w innym pomieszczeniu ten widelec może być przydatny. I przykładowo, znajdujemy się w ogrodzie. I czym wasz przedmiot może być wtedy? Mój widelec na przykład może być łopatką. I wtedy, jak już wiem, że to jest łopata, to ja tutaj narysowałam widelec, który po prostu kopie, kopie ziemię. Następnie co? W łazience można nim czesać włosy. Trochę przypomina grzebień. Potem jestem w salonie, odpoczywam sobie albo w ogrodzie i przybiega do mnie pies, który chce drapania. No i to jest na przykład świetna drapaczka. Później, jak jesteśmy na wyjeździe i nie mamy za bardzo dużo przedmiotów, to może też pełnić funkcję łyżki. Można na przykład zamieszać zupę. Jeść trochę mniej, ale zamieszać. Może być też naszyjnikiem, biżuterią. Też widziałam takie wygięte kiedyś widelce w formie bransoletki. I słuchajcie, tak można naprawdę tworzyć wiele zastosowań. Jak możecie narysować albo wypisać to wszystko, wtedy właśnie albo oklejacie jakiś taki podest, albo po prostu sklejacie taśmą. Czego dodatkowej taśmy potrzebuję? Oj, coś zrobię.
I taki, słuchajcie, oto podest tutaj tak funkcjonuje dla tego widelca. I tak samo można po prostu tą kartką okleić karton lub jakiś inny podest. Weźmy sobie na bok. I słuchajcie, ostatni nasz przedmiot, z którego zrobimy coś więcej. Do tego potrzebujemy jeszcze coś. Potrzebujemy albo jakiś słoik, albo widzicie, ja mam taki, normalnie to jest dzbanek po prostu szklany. I wybieramy jakiś taki przedmiot, na przykład mam ketchup, który się mniej więcej zmieści w tej naszej osłonce. Chodzi o to, żebyście, słuchajcie, stworzyli trochę takie poczucie dla odbiorcy waszej pracy, że on jest za gablotą. Tak jak właśnie są często prezentowane różne obiekty w muzeach czy w galeriach. Jeśli coś jest ważnego, coś chcę zaprezentować, właśnie jest często albo na jakimś podeście, albo ochronione szkłem, żeby nikt tego też nie mógł zniszczyć czy dotknąć. Dlatego tworzymy tak to z keczupem. Słuchajcie, to nie jest wszystko. Oprócz tego bierzemy znowu kartkę. Była taka większa kartka, ja ją zgięłam na pół. I bym chciała, żebyśmy opowiedzieli trochę historię o tym przedmiocie. Wcześniej była historia o widelcu, który ma wiele funkcji, a tutaj bym chciała powiedzieć o keczupie, który przebył bardzo długą drogę, żeby w ogóle powstał, żeby tutaj trafił do nas na stół. Dlatego każdy właściwie przedmiot ma właśnie taką historię swojego powstania. Ja tutaj na przykład sobie spojrzałam, że są pomidory. Na skład keczupu pomidory, woda, cukier, ocet spirytusowy. I zaczęłam po prostu pisać, rysować właściwie historię tego wszystkiego, mapkę, jak to zaczęło powstawać. Czyli, że powstały pomidory, najpierw ktoś musiał zasiać ziarno, potem sadzonka musiała zacząć rozkwitać, rosnąć, trzeba było ją podlewać, była w szklarni, ktoś musiał zebrać pomidory, ktoś musiał je <clears throat> potem dostarczyć do fabryki. Potem tak samo, słuchajcie, jest z cukrem, który też musiał zostać wytworzony do tej fabryki. Potem z tej fabryki wszystko zostaje łączone, zostaje wyprodukowana cała butelka. Ta droga jest naprawdę skomplikowana. A potem na przykład się jeszcze okaże, że z hurtowni musi przejść do sklepu, w sklepie kupiłam to nie ja, tylko nie wiem, moja koleżanka, która mi dopiero przekazała. Naprawdę wszystkie przedmioty mają swoją historię. A taka historia powstania, jak sobie uzmysłowimy, że każdy przedmiot, który tutaj leży, który nas otacza, jakby przebył taką długą drogę i trzeba było tyle wysiłku, żeby powstał, to naprawdę jakby trochę zyskujemy szacunku do tych przedmiotów i zanim coś wyrzucimy albo zmarnujemy, to myślę, że po prostu dodatkowo to przemyślimy. Dlatego zachęcam Wam do stworzenia takiej mapki właśnie historii, jak coś powstawało. I to będzie nasz element trzeciej pracy. Słuchajcie, tę pracę w ogóle fajnie jakoś zaprezentować w mieszkaniu, w domu. Dlatego zachęcam Was do stworzenia ekspozycji. Możecie jeszcze porobić na przykład małe karteczki, które będą stały z tytułami prac. Można też nadać tytuł całej ekspozycji. Zaprezentujcie je swoim członkom rodziny, może jakieś zdjęcie wysłane też koleżance czy koledze. Możecie też oczywiście w komentarzach pokazać swoje dzieła. Ode mnie to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych ćwiczeniach stworzenia. Pa!